To też łowiłem na makaron i sobie dawa... O! Kurde, mówiłem, jak jesz, to wtedy ryba bierze. Ale szarpie. Janusz teraz będzie mówił, no nie mówiłem, nie mówiłem. Kukurydza. Ale duża nie będzie ryba chyba. Za bardzo szarpała się. O, idzie na płytką wodę. Teraz zaczęła szaleć. No, teraz szarpie. O. Ryba nieduża, a wariactwo robi. O. No chodź tu, chodź, bo i tak cię wypuszczę. Czarnuch. Karp królewski, ale ten czarny. Janusz teraz mówi, a nie mówiłem. Fajny czarny karpik. O. Dobrze, zaczepiony był. Patrzcie, jaki kurde czarny. <laughs> Czarnuszek. Dobra, wypuszczamy rybę. Hop.